Mentoring V I P to coś specjalnego. To tutaj w obiekcie Narusa Leśna Przystań przez najbliższe dwa dni razem z klubowiczami będziemy rozkminiać wyzwania, będziemy wszystkie wyzwania rozpisywać na drobne działania do wykonania. Stąd uczestnicy wyjeżdżają najczęściej z gotowymi zadaniami do zrobienia w swoich firmach, które powodują, że później firmy klubowiczów zwiększają się. Rekordzistą jest klubowicz, który zdziesięciokrotnił swój biznes podczas kilku edycji mentoringów. Mamy klubowiczów, którzy bardzo konkretnie zwiększają swoje dochody po tych edycjach dzięki wiedzy, którą wdrażają później w życie, dzięki strategiom, które stosują później w działaniu oraz dzięki kontaktom, które przekuwają często w kontrakty, bo biznes to ludzie, ludzie to relacje i często po takich właśnie mentoringach więzi są tak mocne, że uczestnicy robią razem wspólnie nieprawdopodobne biznesy. Zresztą przykładem jest ten obiekt, on również urodził się na jednym z mentoringów, więc jest to najlepszy przykład tego, jak mentoring działa. Na jednym właśnie z edycji mentoringów V I P, no już sześć lat temu, siedem, powstał pomysł na ten obiekt. Z pomysłu no do realizacji, jak widać, wcale nie tak daleka droga, obiekt funkcjonuje już trzeci rok, więc te, od takiej niewinnej rozmowy przy wspólnym stole do działania krótsza droga niż nam się czasem wydaje. Zapraszam Cię do śledzenia nas w social mediach, na naszej stronie klub przedsiębiorczości kropka p l. Mamy teraz bardzo ambitny kalendarz, co kilka dni jesteśmy w innym mieście, także zapraszam do odwiedzania naszych spotkań, do aktywnego działania. Widzimy się i do zobaczenia. Tymczasem my odpalamy działania i też lecimy z tym. Pogoda, jak widać za oknem, sprzyjająca, więc będzie to świetna edycja. Do zobaczenia, cześć!